Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zbudowałem taki tutaj znak powitalny dla mojej córki, która w najbliższym czasie przystąpi do pierwszej Komunii Świętej. Zapraszam! Pracę rozpocznę od przycięcia tej sklejki na wymiar 50 cm na 50 cm, co będzie stanowić dla mnie podstawę. Płyta 50 na 50. Teraz zatnę pod kątem 45 stopni, zrobię taki jakby znak stop. Myślę, że taka podstawa w formie znaku jakby stop powinna spełniać swoją robotę. I podstawa gotowa. Żeby nie było ostrych krawędzi, użyję takiego frezu zaokrąglającego i dwie przednie krawędzie zaokrąglę. No to narobiłem. Tu pojechałem, tu, tu, tu. Tutaj tą śrubą haczyłem. No nic, wypoleruje się i powinno być dobrze. A tymczasem z tej strony będę frezował. Krawędź będzie ładna. To i tak będzie wszystko pryśnięte białym sprayem, więc powinno dobrze się to zachowywać. A szerokość tej deski to jest 28 cm. Wysokość 150 cm. Teraz uciąłem taki zastrzał. On będzie z tyłu tego znaku przykręcony na wkręty kieszeniowe i to wzmocni całą konstrukcję. Dodatkowo łatwiej mi będzie wtedy przykręcić tę podstawę tutaj do tego pionu. Takie wkręty używam. Teraz dobrze to wypozycjonować. Dobra. Okay.
I tak to wygląda. Mam gotowy słup, no znak, jakkolwiek by to nazwać. A teraz przyjdzie czas na frezarkę CNC. Ok, mam przygotowaną maszynę, mam przygotowane formatki, z których będę wycinał kolejno. Z tej formatki malutkiej będzie kielich, później tutaj przyjdą napisy oraz na tej największej przyjdzie ten znaczek, ta ryba. Wszystko będę frezował frezem z CMT 4 mm. No, także zakładam, uruchamiam program i lecę. Ok, słuchawki ubieram, program przygotowany i lecimy. Pierwszy element się wyfrezował, teraz go ładnie tylko poczyścić, pomalować, no i przybić. Rybka gotowa. Wyfrezowanie tego elementu trwało 13 minut. Tak to wygląda. Napis Wiktoria frezował się 33 minuty. Obeszło się bez niespodzianek. Teraz go muszę powybijać, ładnie poszlifować, no i tak jak całą resztę pomalować i później razem poskładać. A ten obelisk, znak, zwał jak zwał, wstępnie wygląda w ten sposób. No, brakuje napisu oraz tej hostii. Teraz wleciał mi tutaj jakiś, kurde, to jest chyba, nie wiem co to jest, ale nie wiem, czy to nie jest pszczoła ta brązowa, raczej ta fioletowa. Nie podchodzę. Drzwi zostawię otwarte, więc niech sobie ucieknie.
The next day.
Mam kolejny dzień. Wyczyściłem literki. Tak prezentuje się ten napis. Tylko on jest chyba w kursywie. Nie wiem, w którą <laughs> stronę mam go obrócić, ale wydaje mi się, że nawet tak jak w tej chwili jest, to będzie bardzo fajnie. To jak na poprzednim ujęciu widzieliście, jest ten cały znak. I na dwór, bo ładna pogoda. Tam już, tam już puszeczki czekają, farby, więc będzie malowane. Ok, mam tu odpalone elementy, które będę lakierował zaraz. Będę sprayował, lakierował tutaj. Tu mam farby, które będę używał. Ten srebrny pójdzie na tą większą hostię, a biały na tą mniejszą. I później zrobimy takiego sandwicha i powinno być fajnie. W sensie powinno być jakby taki blask z tego. To taki jest pomysł. To na złoto, to na biało, a to na taki fioletowy. On tu jest ładnie nazwany liliowy. Także biorę się za malowanie. Już mam wszystko pomalowane. Ponawiercałem sobie takie drobnym wiertełkiem, to jest chyba trójka albo 2,5. Zabieram to na stolarnię i czas na montaż.
Dobra. Teraz nasza rybka. Tak. I super. No i jest. Gotowe. A tak to wygląda. Tak to wygląda z dalsza. O. Wydaje mi się, że naprawdę ładnie to wyszło. No. I taki znaczek na komunię przed domek <clears throat> zrobiłem.